I'll take
Corn puffs, tortilla chips, crackers, and totally not
a potato chip and eat it.
Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mamy kolejny chrupiątek, a ja mam dla Was coś nowego, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie widziałem tego jeszcze nigdy w jakimkolwiek sklepie. Mianowicie są to nowe Cheetosy. Są to Cheetosy mroźny fromage, czyli nic innego jak chrupki kukurydziane o smaku śmietanowo-szczypiorkowym. Przez bardzo długi czas Cheetosy sprzedawały cały czas te same smaki, mianowicie była to pizza, mianowicie był to ketchup, ale mroźny fromage wyszedł prawdopodobnie dopiero teraz z uwagi na fakt, że promuje on nową epokę lodowcową. Właściwie to która epoka lodowcowa to już jest? Siódma? Na samym opakowaniu możemy znaleźć nawet informację, że jest to edycja limitowana, więc jeżeli jeszcze gdzieś można je znaleźć, to lećcie od razu do sklepu, bo nie wiem właściwie, jak dużo ja się spóźniłem z ich znalezieniem. Z chrupków kukurydzianych o smaku fromage nie było chyba nic poza Twistosami, a więc jestem ciekawy, jak poradziły sobie z tym smakiem Cheetosy. Łojeja, ło Boże, łojeja, ło matko Kalkuto z Teresy. Na samym opakowaniu wyglądają trochę inaczej. Szczerze spodziewałem się kształtu i rozmiaru Cheetosów o smaku pizzowym. Wydają się też mieć mniej zbitą strukturę aniżeli właśnie te Cheetosy o smaku pizzy. Wyglądają jak, nie wiem, pastylki do ssania. Znajdź naklejkę w paczce, wyjmij zimną butelkę z lodówki. Wód, przyklej naklejkę i obserwuj, jak zmienia kolor. Wód. Ja chcę moją naklejkę. Zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do próbowania. Tada! Wygląda na to, że w Cheetosach z edycji limitowanej można znaleźć nawet naklejki z tej nowej epoki lodowcowej. Fajnie? <laughs> I guess. Smacznego. Są masakrycznie delikatne. Musiałem zjeść naście, żeby dopiero zacząć coś odczuwać, jakikolwiek smak.
Smakują faktycznie śmietanowo-szczypiorkowo, tylko mogłyby być delikatnie bardziej wyraźne i wyraziste, bo jest to naprawdę delikatny smak. Trzeba właściwie jeść garściami, żeby coś poczuć. Są strasznie delikatne, od razu rozpływają się w ustach tak naprawdę. Zaraz, zaraz. Właśnie sobie przypomniałem, że pizzowe Cheetosy <laughs> miały kształt trójkątów, a nie kółek. Na samym początku smakowały jak bezsmakowe chrupki kukurydziane, czyli prawdopodobnie najgorszy rodzaj chrupków kukurydzianych, jakikolwiek istnieje. Jeżeli porównać je do Cheetosów o smaku pizzy, a tamte swoją strukturą były całkowicie zbite i twarde właściwie. Przechodzimy do oceny. W ten oto sposób prezentują się właśnie oceny, jeżeli chodzi o Cheetosy o smaku mroźnego fromage. Kupiłem je we Freshu albo w Żabce i była to właściwie jedyna paczka, więc nie wiem, czy przestali je już sprzedawać, czy dopiero wyszły. Nie pamiętam właściwie, za ile je kupiłem. Prawdopodobnie około 3 zł. Freshe i Żabki są dziwne, bo potrafią sprzedawać tanio, na przykład crunchipsy, ale jeżeli przychodzi do Cheetosów, to potrafią tak wywindować cenę, że nie wiadomo, co się dzieje. Kończymy odcinek. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Cheetosy mroźny fromage. Dajcie mi znać w komentarzach, czy od dawna te Cheetosy można znaleźć w sklepach i jak bardzo się właściwie z nimi spóźniłem, czy może dopiero jednak wyszły, czy już dawno je próbowaliście i jeżeli tak, to dajcie znać, jak wam smakowały. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja jestem Marcin. Na razie. Pada grad, pada grad, rozwala mi okna. Czemu ten grad jest rozmiaru piłek do baseballa? What the fuck?